W dzisiejszym gastrovlogu udamy się do Tychów, a konkretnie do restauracji o nazwie Dotychczas, mieszczącej się przy ulicy Sikorskiego 72. Lokal ten otworzył się 21 stycznia tego roku i jego priorytetem jest własna produkcja bazująca na lokalnych i sezonowych produktach. Wszystkie makarony, które można obecnie znaleźć w ich karcie, są ręcznie robione, wypiekają również pieczywo, sami robią wędliny oraz wszystkie sosy, począwszy od majonezu, kończąc na demi-glace. Posiadają też własną cukiernię. Obecnie mamy teraz końcówkę kwietnia, czyli ciągle jesteśmy w fazie trzeciego lockdownu. Karta dotychczas jest dostosowana pod wynosy, w której można znaleźć również pizzę i burgery. No ale pytanie, czy rzeczywiście jest tutaj tak smacznie, jak restauracja o sobie pisze? No i czy warto tutaj wpaść? Na te i na inne pytania postaramy się odpowiedzieć już za chwilę. Zapraszamy. Bardzo ładna, taka fajna karta. No to co wybieramy? Nie jest duża, ale dużo jest fajnych pozycji tutaj.
No te pozycje odpuszczamy, no bo to śniadania.
No śniadania, zupy, drugie dania na razie może nie, bo są tutaj dla nas dzisiaj bardziej atrakcyjne pozycje.
Mm.
Na pewno weźmiemy coś z makaronu. Może spróbujemy tego tagliatelle z guanciale.
No. Mhm.
Burgery, no to Adrian, ty tutaj wybieraj, co chcesz.
Ja już się przyjrzałem, tak naprawdę dwie pozycje najciekawsze według mnie to są te.
Bułka drożdżowa z polikiem wołowym i myśleliśmy o pastrami.
Mhm.
Ale co weźmiesz? Może bułkę drożdżową z polikiem.
Dobrze, niech będzie.
Dobra. Dalej, bo ja tutaj mam ciężko.
Pizza. Też mówiłam Wam, że jest pizza na samym początku, a weźmiemy z wędzonym karczkiem. Ciekawa. Z guanciale nie, bo już będziemy mieli makaron, także z wędzonym karczkiem spróbujemy sobie.
Mhm.
No i mają tutaj też dużo fajnych deserów, ale szczerze mówiąc podejdziemy chyba do lady i zobaczymy, bo ciężko nam wybrać jeden albo dwa. Jeszcze po tym wszystkim sobie wybierzemy, także no też pokażemy Wam, bo jeszcze na ten moment nie zdecydowaliśmy. To co zamawiamy. Wszystko zamówione, odebrane. Tam z tyłu są nasze siaty, wypakowane jedzenie. Mam nadzieję, że pysznym. Tutaj na pewno pachnie nam mocno pizzą, także ją chyba w pierwszej kolejności zjemy. Zrobiliśmy małe zmiany, jeśli chodzi o zamówienie i też dobraliśmy sobie dwa fajne desery, ale myślę, już podzielimy się tym z Wami w domu, jak wszystko na spokojnie rozpakujemy, no i będziemy też omawiać i próbować na żywo razem z Wami.
Skończy się bujać, bo to się widzisz buja cały czas. No dobra.
No już jesteśmy na miejscu, rozłożyliśmy się z wszystkim, także musimy jeść szybko, bo wszystko stygnie. Tutaj mamy pizzę, w przebitkach Wam pokażemy, jak to wygląda. Tu jest sałatka, surówka, sałatka zapewne do łososia. Zamówiliśmy sobie burgera, albo bułkę raczej, drożdżową, ale o tym też za sekundkę. Tu jest owy wspomniany łosoś jako danie główne. To jest tagliatelle z guanciale, jak ja mówiłam na początku, tak zamówiłam i to zostało. I jeszcze jedna super rzecz, którą ma dotychczas, robią drinki na wynos. Pierwszy raz się z tym spotkałam, także to jest akurat wariacja na temat Negroni, ale też super sprawa. Możecie sobie wziąć, zamówić, zjeść, wypić gdziekolwiek chcecie, także też mega super i bardzo ładnie to wygląda. Okej. Jeszcze zostały słodkie rzeczy, ale w topa, bo zapomnieliśmy zabrać ich z restauracji, także najpierw zjemy to, pojedziemy znowu po słodycze, bo były super, także nie ominiemy tego, musimy po nie podjechać i je wziąć i nagramy już potem samą końcówkę ze słodyczami, także teraz będzie typowo na wytrawnie i lekko alkoholowo. To co? Jemy? Myślę, że zaczniemy od pizzy, bo chyba ta stygnie najszybciej, także zaczynamy. Dobra, my sobie tą pizzę właśnie otworzyliśmy i też pokroiliśmy, bo ona standardowo nie jest pokrojona. Jest to pizza z wędzonym karczkiem. Z wędzonym karczkiem, który sami też robią.
Tak jest.
Nie jedliśmy jeszcze pizzy z karczkiem, także z chęcią spróbujemy, także częstujemy się. Weź sobie jakiś kawałek. Będzie testing na żywo. Dobra, nóż widelec jest. No to do dzieła. Ty nie potrzebujesz, ja potrzebuję.
Nie.
Jak zawsze.
Duże kawałki pieczarek i mocno są wyczuwalne. Fajnie.
Mhm.
Mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie.
Nie no, bardzo dobra pizza. Spód jest, ciasto jest bardzo dobre i bardzo dobry jest też ten sos pomidorowy na dole.
Taki inny, niestandardowy.
No.
Jak widzicie, ta pizza nie jest taka szablonowa, bo jest troszeczkę w stylu neapolitańskim, ma takie strasznie duże, jak to się mówi, końcówki?
Grube brzegi.
Grube, grube brzegi, ale no nie jest to do końca pizza neapolitańska, bo nie jest płynna w środku, więc takie coś pomiędzy, między pizzą taką troszkę po polsku, a pizzą neapolitańską. Ciekawa, fajna. I czuć, że naprawdę jest dobre ciasto.
Mhm. Tylko taka trochę z tych bardziej ciężkich, tak? Nie jest, jak ktoś bardziej warzywne jest, to
Jest tłusta. To warto dodać, że jest ten karczek robi tutaj tłustość, robi też, no tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc jest taka mocno aromatyczna, fajna.
też ten karczek robi to swoje.
Chociaż ona mi podchodzi bardziej pod taką jesienną, takie jesienne smaki. Na jesień, zimę by była super, na lato niekoniecznie. Dla mnie jest zbyt, zbyt tłusta na takie gorące dni, ale samo mięso jest super. No i fajne, to ja ciągle powtarzam, te pieczarki są super, że one są tak grubo pokrojone. Wzięliśmy do tego oliwę, oni mają 4 rodzaje oliw, które również sami robią. Czy jest tam coś, czego oni nie robią? Nie wiem. To jest akurat oliwa rozmarynowa. Ja jej nie próbowałam. Jak uważasz?
Czuć delikatny rozmaryn. Dobra, ale do tej pizzy chyba bym nie zamawiał, bo i tak już jest właśnie dużo tłuszczu, tak?
Ciężko się to kroi. Dużo tłuszczu, no. Ale no, co byś powiedział o tej pizzy? Ile byś jej dał punktów? Od 1 do 5.
Jeżeli chciałbym tylko mięsną pizzę, to nie mam się do czego doczepić, tak? I wiadomo, jest tylko trochę cięższą pizzą. Jeżeli taką bym chciał, czyli ciężką pizzę, to jest dla mnie 4 z dobrym plusem, tak?
Dla mnie też, dla mnie też. Chociaż ja wolę bardziej takie kobiece, lekkie, może z jakimś pesto, bardziej z bazylią, ale wiedziałam, na co się pisze i to, na co się pisze, ewidentnie jest tutaj. Także ta, jeśli chodzi o wędzony karczek, 4 z plusem, ode mnie, od Adriana też, jest bardzo dobrze. Leci od nas polecajka.
I dobry karczek.
Dobry karczek. Dobra, przed nami kolejna, w zasadzie pierwsza z nowości, która od wczoraj do karty weszły w restauracji dotychczas, to jest kanapka z pastrami. Nachylę się, żebyście tutaj widzieli przebitki i tak Wam zrobimy, sobie ją podzieliliśmy na pół, żeby się sprawiedliwie podzielić. To mięso też robią sami, 7 dni peklują, no jest pastrami, jest w ogóle mięsem wymagającym zachodu. Także dzielimy się. Masz swój talerz, ale jest takie ostre, znaczy ostre, kwaśne przez kapustę.
Tak jest.
Nie no, mi podeszło bardzo. To bardzo dobre pieczywo.
Dobre.
Od dołu tak fajnie podpieczone jeszcze. Nie, no jest dobre. Ten sos rosyjski też tam fajnie wyczuwany. Jest okej, no klasyczna dla mnie, żadna wariacja dla mnie klasyczna kanapka z pastrami, tak?
Ale bardzo dobre pastrami.
Mhm.
Bardzo, bardzo dobre. No i tak, Adam mówi, super sos. Fajne pieczywo, oni wszystkie pieczywa też pieką sobie sami.
Dużo kapusty.
Dużo kapusty.
Czuć tą taką kwaskowatość.
Taka rosyjska nuta, wiecie.
Kwaskowatość taką czuć.
Bardzo dobre. Klasyczna kanapka, ale zrobiona nie w szablonowy sposób, w szablonowy sposób, ale tak jak powinno być.
Dobra.
Czyli dla nas, no dla mnie to jest piąteczka. Skuście się, skuście się, nie są to burgery, to są kanapki, ale warte na pewno spróbowania, tym bardziej jeśli nie jedliście, a jeśli jedliście pastrami, to to jest super, tak jak powinno być. Więc jeszcze raz piąteczka od nas. No i przed nami ostatnie dania na wytrawnie, czyli jedno z dań głównych łosoś. Ha, ja się tutaj też przybliżę, Wam pokażę, ale i tak przebitki Wam w międzyczasie zrobię. Oraz pasty. Ja sobie wzięłam, jak już omówiłam na początku, tagliatelle z guanciale, czyli z tym wędzonym podgardlem wieprzowym. Uwielbiam guanciale i makaron zawsze zyskuje taki sznyt. Oni też robią makarony sami, więc widać, że nie są takie idealnie cięte, wiecie, maszynowo, więc super. Też się zawsze takie coś docenia. No to co, próbujemy i będziemy się wymieniać daniami, jak zawsze, żeby też nie przedłużać.
Mhm.
Dobra, daj panie nóż, widelec i zaczynamy.
Jak tam twoje smakuje?
Powiem Ci, że jest bardzo bogate w smaki, jest słone, bo i ten makaron jest tutaj no dość mocno chyba solony, no i guanciale, powiedzmy taka lepsza alternatywa boczku, też jest słone, dość dużo pieprzu. Nawet tak myślę, czy nie jest za bardzo słone, jak dla mnie. Mogło być minimalnie mniej słone, ale poza tym bardzo takie no, mocne smakowo. Uwielbiam, naprawdę bardzo dobry makaron, ale sama jestem ciekawa, czy Ty ocenisz, jaka jest ta słoność, czy dla Ciebie ono nie będzie za bardzo przesolone.
Mhm.
A Twoje?
No ryba idealnie w punkt. To od razu mogę powiedzieć, idealna jest. Ta sałatka, surówka w sumie też bardzo fajna, taka chrupka jest bardzo i fajnie, że są ten popcorn z kaszy gryczanej dokładnie.
Popcorn z kaszy gryczanej. Tego tutaj nie widać niczego w kamerze.
A soczewica jest, dla mnie jest troszeczkę twardawa, ale to zobaczysz ty, bo ja w sumie nie gustuję, więc to...
Dobra. No to jak zobaczymy, no to wymieniamy się.
Mhm.
Wymieniamy się daniami.
Jeszcze tu jest parmezan, on też jest słony, to jest dość twardy i mocno słony ser, także ciekawa jestem. Ja też za łososiem jakoś super nie przepadam, ale jak jest zrobiony dobrze, to nie pogardzę. Także zamiana i jedziemy z tematem dalej.
No i co powiesz <clears throat> teraz?
Bardzo taki aromatyczny łosoś. Jak kupi się takie z Biedronki, to on jest taki w smaku, bardzo ma mało smaku w porównaniu z tym. Ten jest bardzo taki mocno, czy mogę powiedzieć, że tu jest dużo łososia w łososiu? <laughs> Jest taki no mocno rybny, mocno daje rybom. Ale jest dobre, jest dobre. Nie jest to mój pierwszy wybór, ja za rybami to tak w którejś tam kolejności, jeśli chodzi o moje jakieś tam kulinarne wybory, ale jest spoko. Myślę, że masz rację z tą soczewicą, że jest trochę twardawa. Mogłaby być jeszcze z 2-3 minutki ugotowana bardziej, ale może taki był zamysł. Nie wiem, nie kłócę się. Może miała ta tekstura taka być, ale ja bym ją troszeczkę przetrzymała jeszcze 2 minutki. Surówka fajna, odświeżająca. Ale zdecydowanie pozostaje przy moim, no ale powiedz, jak ta słoność. W ogóle co ty myślisz o moim makaronie?
<clears throat> No ja myślę, że no makaron jest trochę słony, ale to też przez to, że no mięso samo w sobie jest, tak, jest.
Tak, makaron też musi być gotowany słony i parmezan jest słony, więc razem...
No i ser. Tak jest. Tu jeszcze są te odczucia według mnie, bo dosyć dużo jest tego pieprzu. Jak dla mnie troszkę chyba aż za dużo. I to...
Dla mnie pieprzu nie, dla mnie pieprz jest znowu idealnie, a znowu jest trochę przesolone, czyli widzicie, co ktoś to inna opinia. Minimalnie mniej soli bym tutaj dodała, może makaronu bym mniej troszkę posoliła i byłoby spoko, bo obawiam się, że całej tej porcji bym nie zjadła, bo by było trochę za bardzo przesolone. I spróbujcie sobie kiedyś w ogóle guanciale, bo jak zjecie guanciale, to nie zjecie już carbonary, albo nie zjecie. Nie będziecie chcieli za bardzo zamawiać carbonary z boczkiem, bo to jest taki boczek, ale w wersji deluxe. Naprawdę, no nie da się tego, da się porównać, ale nie jest, jest to taki bardziej unikatowy smak, ekskluzywny, o tak. Więc tą ekskluzywność też tutaj czuć, aczkolwiek mniej soli i by było super. Dobra, pojedli i co robią? Jedziemy po raz kolejny po słodkie. Jest pół godziny do zamknięcia. Tam na nas coś powinno czekać. Mam nadzieję, że dojedziemy, także trzymajcie kciuki, bo chciałabym wam tą recenzję z tych słodyczy zrobić, bo no warto. Wyglądało to tak, że warto było. Więc ciśniemy. To wykładaj. To trochę uległo zniszczeniu w transporcie. No, nie pokazujemy. Ale to jest ciągle idealne.
No i pięknie wygląda.
No, super wygląda. Dobra, pierwsze idzie wegańskie. Wegańskie, prawda? To był tort wegański.
Tak.
Mam mówić?
No tak.
Mocno czekoladowy i mocno pomarańczowy, bo tutaj jak zobaczycie, to jest cały taki pasek, to jest chyba galaretki, galaretka pomarańczowa, jeszcze jest przekładane takim żółtym. Elvis ma swój czas. Dobry jest, mocno czekoladowy, czekolada z pomarańczą. Jak lubicie te smaki? No to jest super. Nie powiedziałam, że to jest wegańskie. Nie wiem, jak się do tego zabrać. To aż szkoda mi tego rozwalać. Chyba najpierw trzeba środek, no bo... Teraz po tym czekoladowym trzeba byłoby wypłukać usta, bo jest super czekoladowe.
No to jest też mocno czekoladowe. Ale nie jest takie przesłodkie, jest fajne. Ta czekolada ani nie jest wytrawna, ani nie jest super słodka, jest taka pomiędzy.
Super, to wegańskie ciasto jest super.
Ale dobre.
Ekstra, naprawdę. A ta tartaletka jest też pyszna, ale teraz cały czas czuję tamtą czekoladę. Ale tu jest na pewno dużo smaku. Robię tutaj, tutaj jest na górze taka kandyzowana skórka z pomarańczy. I też nadaje takiego właśnie pomarańczowego smaku. Budyń, owoce, to się nie może nie udać. Ale też dużo jakby różnorodnych smaków, bo są i borówki, i truskawka, i kandyzowana skórka. I tutaj widzę chyba liofilizowane maliny, także jest tutaj trochę tego. Dotychczas bardzo dobra robota. Jak wszystkie tam desery na witrynce wyglądały super smacznie, nie umieliśmy się zdecydować, polecono nam te dwa. Dużo osób podobno dopytuje właśnie o to czekoladowe, więc wzięliśmy i my, żeby skosztować. Tartaletka, no nie mogliśmy się nie skusić, bo wyglądała przepięknie, ale i reszta tam były i eklery, i makaroniki takie francuskie, które też wyglądały super. No myślę, że jak reszta będzie smakowała jak to, to desery będą mieli fantastyczne. Dotychczas oprócz typowych dań restauracyjnych ma też delikatesy, wszystkie też rzeczy sami robią. No i dali nam kilka rzeczy na spróbowanie, już nie ukrywam, że sprawdzaliśmy, co to jest. Także dali nam zawekowane swoje własne wędliny i rozbew. Tutaj jest i karczek, i karczek wędzony, i schab wędzony, i schab suszony. A dostaliśmy też piklowane ogórki, dostaliśmy konfiturę jagodową, smalec. No tutaj Adrian się cieszy na to, bo akurat mu się skończył od Marcina Czubaka z Bistro Oficyny, więc będzie drugi na spróbowanie. I tutaj jest jeszcze marchew z czarnuszką. To jest super ciekawe. I widziałam, że oni też, tak jak mówiłam wam, pieką pieczywo, także dali nam też na spróbowanie coś, co jutro z chęcią na śniadanie zjem. Tada, mamy bajgle. Dwa bajgle też przez nich pieczone. Także na pewno coś sobie z tego zrobimy. Oni też na bazie bajglów robią fajne śniadania, widziałam, no ale nie spróbowaliśmy, bo to nie była ta pora. Także No, będziemy jeść i wydaje mi się, że będzie też smacznie. No i nasza degustacja z restauracją dotychczas dobiegła końca. Bardzo sympatyczne miejsce. Tak już od progu czuję się taką fajną, luźną, rodzinną atmosferę. I te wszystkie dania, które jedliśmy, były naprawdę ok. No, a tam lekka wpadka z tym przesolonym makaronem, ale myślę, że to był wypadek przy pracy, już im o tym powiedzieliśmy, także będą na to uważać, ale poza tym te wszystkie składniki, no czuć, że są robione tak właściwie od podstaw, bo i makarony, i mięsa, które jedliśmy, to czuć i czuć dobrą jakość i takie coś też lubimy, duży wkład pracy własnej, duży wkład serca, czasu, bo można to wszystko kupić i mieć z głowy, a tutaj jest inaczej, bardzo to też doceniamy. No i to potem daje rezultat w bardzo dobrych daniach. Te desery również super, drineczki, no w zasadzie drineczek jeden taki, więc też fajnie. No co ja mogę powiedzieć, no zazdrościmy Tychom takiego fajnego miejsca, parę kilometrów do Was mamy, więc no kiedyś się na pewno jeszcze pojawimy, ale to już dopiero kiedy możemy sobie tam posiedzieć, bo brać na wynos i jeść w domu, no lepiej jednak siedzieć i jeść to wszystko na miejscu, wtedy atmosfera jest najlepsza, więc mam nadzieję, że wkrótce, ja to przy każdym filmie mówię, ale mam nadzieję, że wkrótce odczaruje się ta sytuacja i wrócimy do normalności i będziemy mogli tam spędzić czas, bo bardzo sympatyczne miejsce. Jeśli jesteście z Tychów albo jesteście przejazdem, to śmiało wpadajcie albo dzwońcie, bo też mają dowozy oczywiście, więc coś na pewno dla siebie znajdziecie. Oni też co chwilę jakieś nowości wprowadzają, już od wczoraj były na przykład jakieś nowe pozycje w karcie, których dotąd jeszcze nie było, czyli myślę, że będą majstrować przy tym, a jak widać im to wychodzi. Także dzięki jeszcze raz dotychczas za zaproszenie i to, że mogliśmy też Was poznać. No i zarekomendować Was innym, bo to jak najbardziej czynimy od nas piąteczka. Było naprawdę bardzo, bardzo dobrze. A więc co? Z naszej strony to wszystko. My żegnamy się już z Wami. No i do kolejnego smacznego razu.